Bil Bruno, dobry wieczór. Dziś, dziś w nocy będzie bardzo zimno. Temperatura w, na, na południu będzie minus sześć stopni. Temperatura na, na północy będzie bardzo zimna, minus trzy stopnie. Na, na, na wschodzie będzie około sześciu stopni. Natomiast na zachodzie będzie najcieplej, trzynaście stopni. Mniej więcej na y, województwie lubul, lubuskim. Jeżeli chodzi o dzień, to tak. W województwie śląskim wszędzie będzie osiem stopni. W województwie dolnośląskim wszędzie będzie siedem stopni. W województwie opolskim wszędzie będzie pięć stopni. Najzimniej będzie w województwie łódzkim. Wszędzie cztery stopnie Celsjusza. Na Wielkopolskim będzie sześć stopni Celsjusza. Na Pomorskim również. Na, na województwie warmińsko-mazurskim będzie siedem stopni. Na, na w województwie podlaskim będzie dziewięć stopni, będzie bardzo ciepło. W województwie lubuskim będzie około, około piętnastu stopni, także będzie najcieplej. W województwie lubelskim będzie sześć stopni. W województwie świętokrzyskim też sześć. W województwie mazowieckim będzie około ośmiu stopni. I na y, województwie zachodniopomorskim będzie osiem stopni. Na województwie małopolskim będzie sześć stopni. A w województwie podkarpackim będzie siedem. Natomiast w kujawsko-pomorskim będzie około, około dwudziestu stopni. Mimo że, że, mimo że, że jest jesień, to i tak jest szansa, że jeszcze gdzieś jakieś ciepłe miejsca będą. Dziękuję bardzo i miłego wieczoru.